Zapraszamy do wyjątkowego miejsca, które położone jest w sercu malowniczych Pałuk, krainie nazywanej Małymi Mazurami. Zachwyca ona nie tylko czystymi jeziorami, ale również rozległymi lasami, zielonymi łąkami i meandrującymi między nimi rzekami. To właśnie tutaj znajduje się zespół dworsko-parkowy, wspaniała posiadłość obejmująca prawie 7 hektarów terenu. Jaka jest historia tego miejsca? Dwór wzniesiono w drugiej połowie XIX wieku. W historię tego miejsca wpisała się rodzina Eugena Neumanna, przewodniczącego Koła Niemieckiego w Polskim Sejmie II Rzeczpospolitej. Obecni właściciele nabyli posiadłość w 2000 roku i od tego czasu z pietyzmem odrestaurowywali dworek. To, co widzimy dzisiaj, to efekt ich wieloletniej pracy. Kolekcja zabytkowych mebli, obrazów i dodatków składa się na wyjątkowy wystrój tego miejsca, w którym możemy przeżyć historię na nowo. Prezentujemy Państwu 474 metry kwadratowe wyjątkowej powierzchni. Sala kominkowa, sala bilardowa, jadalnia, 3 apartamenty, 2 gabinety, 5 sypialni, ogród zimowy i przestronne tarasy to tylko niektóre z atutów tego miejsca. Jego secesyjny styl i antyki z różnych okresów historycznych skłonią Państwa do niesamowitych odczuć estetycznych. Wszystkie pomieszczenia zostały w pełni wyposażone w wysokiej jakości stylowe meble oraz unikatowe antyki. Króluje tu drewno i niekonwencjonalny, arystokratyczny styl, który za sprawą dużych przestrzeni i otwarciu na park został przełamany sielską aurą. Teren otaczającego dworek parku reprezentowany jest przez cenny starodrzew z okazami pomnikowymi. Jest tutaj również staw, lodownia, stajnia, stodoła, mini-owczarnia i drewutnia, które pozwalają wykorzystać potencjał tego miejsca. Jak zlokalizowany jest dworek? Z dala od miejskiego zgiełku, a jednocześnie doskonale skomunikowany. Od drogi ekspresowej S5 dzieli go tylko 7 kilometrów. Najbliżej położone miasto to Kcynia w odległości 5 kilometrów. To wyjątkowe miejsce jest idealne zarówno dla osób pragnących spokoju i prywatności, jak i chcących spędzać aktywnie czas, jeżdżąc konno, łowiąc ryby czy polując w pobliskich lasach. Nieruchomość ta może być wykorzystana na niezliczoną ilość możliwości, w zależności od potrzeb i wyobraźni właściciela. Zapraszamy na prezentację.